Siemanko, z tej strony xMarcelooq i witam was w kolejnym filmie na kanale z Livetopii. Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Raczej to może być ostatni film z Livetopii i potem będzie jeszcze czegoś innego. A więc no zapraszam już was do oglądania. A pojedziemy se ten, no do syna tam na kawę, znaczy na jak coś, no to on zmienił miejsce domu. Znaczy dom ma taki sam, tylko zmienił miejsce domu. Jak coś. Dobra. Tu już zaparkujemy ładnie, żeby potem nie było, że... No dobra, niech będzie już tak. Chodźmy. O, cześć. Widzę, że zrobiłeś nam jedzonko. Tutaj po kanapeczce. O, no. Dobra. Ej, dobre są te kanapki. No, zjem. I picie. To jest chyba pomarańczowe, no. Znaczy jest... No... O, sam robiłeś, no. A to ze sklepu, czy sam te owoce i te rzeczy? Ze sklepu raczej. No tam. No, ze sklepu. No, ale tu masz fajnie, ty. Dobra. Bo ja już muszę iść do domu, pa. Widzę, że ty jeszcze grasz tam. No, dobrze ci idzie w tym grę. Będę musiał zobaczyć, czy forma jest u mnie. Zobacz, czekaj. Tu trzeba. O, dobra. Zamkniemy garaż, żeby tam nikt nie ten... Nie. No nie wjechał tu, czy wszedł. Dobra, zobaczmy, czy forma jest. Nie no, jest. Dobra, zrobię sobie coś mogę. W sumie. Co mogę sobie zrobić? Tak szybko. Dobra, zrobię sobie... No te nuggetsy chyba, czy co to? Czy ziemniaczki? Chyba nuggetsy. Kurczaczki. Dobra. Szybko tutaj odkurzę, bo tu nie odkurzałam przed wejściem. I już. Ja chyba będę jeździć, pojadę na tą kręgielnię.
Czekaj, nie tu. A w ogóle zobaczę jeszcze ten film, bo niby jakiś mówił. Jakiś... Który to był? To był jakiś o chyba kosmosie? Coś takiego. O, ten, zobacz. No fajny. A są w ogóle wiadomości? O, coś gadają tam o policji. A, jakieś, że... Czekaj, co? Że niby ktoś uciekł z więzienia. No, będę musieć uważać. O nie, muszę wyłączyć. Bo ja wyłączam to. Ja szybko ręce umyję. I zęby w sumie też. No dobra, tylko ręce. Już. Dobra. Co tu? A tu jest to. A umiem grać? No, umiem tutaj. Umiem, forma jest już. Mam.
I just remember.
Śpiewać też umiem. Dobra. Wezmę sobie szybko jabłuszko. Gdzie tu jest jabłuszko? No nie czekoladę, jabłuszko. Banana też nie. Dobra, niech będzie banan. Dobra. I zjem jeszcze kolę sobie wypiję. Ale dobra. Dobra. Bo ja pojadę już na tą kręgielnię, bo nie wiem, czy tam to jest, bo pojadę sam. To jest jedynka. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Okej, a tu co jest? A jeszcze tu zobaczę, to jest jakieś boisko. Jakie tu jest? A tu jest tu ten, chyba siatkówka. No, do siatki. I plac zabaw też nie widziałam tego wcześniej, placu zabaw. Czy widziałam, albo możliwe, że widziałam, ale ten zapomniałam. Dobra, pojedziemy na tą kręgielnię.
Ej. Co żeś mi zrobił? Auto pousuwane. No nie, ja... A! A!